Dzień dobry, witamy z Bydgoszczy. Chcąc uzupełnić nasz trening trójbojowy, dotarliśmy do zakamarków pałek i innych mac, czyli trafiliśmy do ekipy Barbalians.
Dokładnie. Chłopaki nam pokażą tutaj parę naprawdę bardzo fajnych technik, które sprawią, że między innymi wasze barki będą kuloodporne, dzięki którym ruszycie struktury, gdzie w zwykłym treningu trójbojowym być może ciężko jest dotrzeć do jakiegoś zębatego czy tam innych mięśni, a przede wszystkim zobaczcie techniki, które dają całą masę fanu. Zresztą no ja myślę, że to chyba nie trzeba nic mówić, zobaczcie sami.